Czujesz, że twoja energia ulatuje, choć przecież tylko pracujesz i dbasz o dom? Masz wrażenie, że biegniesz w kołowrotku, a na mecie zamiast satysfakcji czeka tylko wyczerpanie? To nie zmęczenie materiału, to brak paliwa. Psychologia mówi jasno. Pasja to nie luksus, to twoje podstawowe zasilanie. To ona jest jak słońce dla rośliny. Pozwala ci rosnąć i rozkwitać, nawet gdy wokół wieje wiatr. Kiedy działasz z pasją, twoje ciało produkuje mniej kortyzolu, hormonu stresu, a więcej endorfin, które dają poczucie szczęścia i celu. Nie musisz od razu zdobywać szczytów. Nie musisz być w tym mistrzynią. Wystarczy radość działania. Nawet przy sadzeniu marchewek w przydomowym ogródku czy nauce nowego tańca w salonie. Znajdź tę jedną małą rzecz, która sprawia, że twoje oczy błyszczą. To twój brakujący element układanki, twój osobisty kompas prowadzący do wewnętrznej siły.